No witam Was, kochani. Dzisiaj jedziemy do nowego miejsca rozładunku w miejscowości Romney, West Virginia. Pierwszy rozładunek, co miałem, to było w Martinsburg, West Virginia. To tego nie nagrywałem, bo już żeście tam raz ze mną byli. Ale tutaj w tym Romney, West Virginia, to jedziemy oboje, znaczy oboje, wszyscy, jedziemy wszyscy razem pierwszy raz. Tutaj jedziemy, w tej chwili jedziemy szosą 50 w West Virginii, która jest przepiękna trasa. Górki, pod górki, lasy, skały, bardzo ładne widoki. Jest tak, ja mam procentowo płacone od frachtu. To znaczy, ile ładunek płaci w jedną, ile płaci w drugą stronę. Ładunki w 99, można powiedzieć w 100% płacą o dużo więcej, co wychodzą z Kane'a, co jadą ze Scranton, co jadę na ten, co ładunki kosztują dużo, dużo więcej z Kane'a, jak wyjeżdżam. Ładunki powrotne już nie płacą tak dużo. Ja mam procentowo płacone 25%. Plus tam na koniec tygodnia mam też dawane od szefa. On dostaje po prostu taki zwrot od paliwa procentowo i ja to też dostaję. To wychodzi ze 100 do 150 dolarów tygodniowo. Dostaję właśnie takiego fuel surcharge, takiego zwrotu za paliwo, to jak szef dostaje. Ja to dostaję 25% z tego. To wychodzi gdzieś ze 150 dolarów tygodniowo dostaję. 100 do 150. Teraz wam wytłumaczę, o co tu chodzi z ładunkami i jakie mam płacone. To są właśnie papiery, co dzisiaj robię. Ładunek ze Scranton, rozładunek w Martinsburg, West Virginia i rozładunek tu, gdzie właśnie teraz jesteśmy, w tym Romney, West Virginia. Za właśnie to ten ładunek płaci 942 dolary 53 centy. <laughs> No jasne, że ja aż tyle nie dostaję, ja tylko dostaję 25%. To wychodzi, że za ten kurs z tymi dwoma miejscami dostałem 235 dolarów.
Tak jak mówiłem, ładunki powrotne. Zobaczcie, ładunek powrotny ile tylko płaci. Płaci 330 dolarów i 20 centów. No to wychodzi, że dostanę 82 dolary i 50 centów wychodzi, że dostanę z powrotnego ładunku. To taka dniówka dzisiejsza wyjdzie 318 dolarów zarobiłem. Jasne, że nie dostaję zawsze po 300 dolarów, ale minimum tak zostaje z 230, tak właśnie do 300. Dzisiaj dobry, bardzo dobry dzień, bo dobry ładunek 942 dolary płaci. Przeważnie ładunki płacą gdzieś z 800, które, niech podkreślę, wyjeżdżają i ruszam z nimi ze Scranton. Tak jak sami widzicie, powrotny <laughs> ładunek płaci 330 dolarów. No ale lepsze niż nic. I właśnie tak to właśnie wygląda, jak ja mam płacone od frachtu 25%. Drzwi mają tylko jedne i tak jak mówiłem, ja właśnie lubię wozić to wino, bo sami jak widzicie, to są małe, tak jak miejsca dystrybutorów, co sprzedają wina i alkohole. I tutaj są tylko jedne drzwi i w 95% jak przyjeżdżasz, ty jesteś jednym ciężarówką czy trokiem, co właśnie tu jest. I po prostu jesteś rozładowany od razu, 15-20 minut później już odjeżdżasz. Więc to mi się podoba. Tylko żeby tak było jeszcze <laughs> na ładunkach powrotnych. No w 50% też tak jest, ale w 50% nie jest. Wczoraj byłem 7 godzin na ładunku. Aż mnie kurwa cholera brała. No ale co, no nic się nie zrobi. Bo właśnie wam teraz pokażę, jakie tutaj są ciężarówki w Stanach, co dowożą piwa i alkohole właśnie do pubów i do restauracji. Właśnie to są takie. I tutaj wszędzie on ma właśnie przekłady. Tutaj ma wszędzie. Tutaj, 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 tutaj i tu. Widzicie, gdzie tu jest na dole? Że po prostu podnosi to do góry i on właśnie tam ma piwa kegi, czy tam całe cases. Właśnie takie właśnie są tutaj takie troszki dostarczowe, co dowożą piwa do restauracji i do różnych pubów. Ta robota jest nie bardzo łatwa, bo jest bardzo trudna, bo sami jak wiecie, kegi są ciężkie i w dużo miejscach, co chłopaki, czy ludzie, czy mężczyźni, co wożą, to muszą schodzić po schodach do piwnic, do tego, do tamtego, szarpać się z tym. Ale co słyszę, że właśnie w takich firmach, bo to jest fizyczna praca i też kierowca potrzebuje prawo jazdy A mieć, to płacą przeważnie tak minimum z 18, 20, 16 dolarów tak na start.
Nie, tutaj cofłem, chcę wam pokazać. Bardzo proste tutaj było, bo z drugiej strony nic nie było, tylko tutaj ta ciężarówka była, <clears throat> ale to i tak jest nic takiego strasznego, bo z tej strony żeśmy tutaj właśnie nie było, było dużo miejsca. Tylko że jedna rzecz, co troszeczkę mogła być tutaj <clears throat> dla nowego czy początkującego kierowcy, co mogło być troszeczkę trudniejsze, bo właśnie stoi tutaj ten trailer tutaj i trzeba było uważać właśnie po prawej stronie tą rampę, żeby nie dotknąć. Ale to dało radę, na raz się wjedzie. Zawsze się na raz nie wjeżdża, czasami trzeba raz do przodu, czasami dwa, zależy jak ciasno jest. Ale co ja bym radził nowym kierowcom, jak właśnie cofają pod rampę? Ja nawet teraz czasami, jeżeli jest gdzieś ciasno i po prostu nie widzę ze strony pasażera lusterka i nie widzę, jak cofam do tyłu, to naprawdę to zajmie 5-10 sekund. Zatrzymajcie troka, ciężarówkę i wyjdźcie najpierw, sprawdźcie, czy wszystko jest ok z tamtej strony, żeby nic nie uderzyć, bo wiecie, to jest jedna sekunda, a później będzie godzina stania, dzwonienia do firm, ubezpieczeń tego i tamtego, może czasami policja być wezwana.
Na pewno tego nie chcecie. Dlatego proponuję, jeżeli nie wiecie, czy nie macie pewności, czy tam coś jest, czy blisko już jesteście naczepą, jak właśnie cofacie, wyskoczcie jedna sekundę, kilka sekund to potrwa, oszczędzicie sobie naprawdę bardzo dużo czasu.